Cześć! Dziś chcę powiedzieć o wizualizacji, tak? Czyli o wszystkim tym, co my sobie wyobrażamy w naszej głowie i o zgrozo to się realizuje. I bardzo dobrze, słuchajcie, że to się realizuje, bo dziś powiem o tym, co i w jaki sposób dzięki Ho'oponopono możemy sobie wyobrażać, żeby właśnie się realizowało, ale to, czego my chcemy, tak? A nie te nasze lęki, obawy yy, i rzeczy, których nie chcemy. Cześć, jestem Kinga Paulina i witam Ciebie na moim kanale, gdzie mówię o doświadczeniu z Ho'oponopono, czyli prastarą hawajską praktyką pojednania, wybaczania, naprawiania relacji, praktyką uzdrawiania nas samych, bo gdy my uzdrawiamy siebie, uzdrawia się nasza rzeczywistość. Dokładnie tak, ale oczywiście nie wierz mi na słowo, tylko po prostu wypróbuj. Bardzo skrótowo, słuchajcie, ta praktyka Ho'oponopono sprowadza się do powtarzania czterech zwrotów, takiej mantry, tak? To są cztery zwroty, a mianowicie przepraszam, proszę wybacz mi, dziękuję i kocham Cię. To są zwroty, które my oczywiście znamy. Ja przypuszczam, że je znasz, tak? Ale pytanie do Ciebie, jak często ich używasz? Jak często ich używasz, tak? I mało tego, czy używasz ich razem, tak? Właśnie w tej postaci przepraszam, proszę wybacz mi, dziękuję, kocham Cię. Jak wiecie albo nie wiecie, tutaj kolejność jest przypadkowa, dowolna, tak? To jest moja kolejność, jaką ja stosuję, ale Ty oczywiście możesz tą kolejność dla siebie zmienić, bo kolejność nie ma znaczenia. Ho'oponopono działa w takiej kolejności czy w innej kolejności, tak? No i słuchajcie, my przez recytowanie tych czterech zwrotów co robimy? Czyścimy naszą podświadomość. Dokładnie tak to wygląda. Ja to często porównuję do robienia takiego generalnego porządku, tak? Generalne porządki, czyli wyciągamy wszystko ze schowków, spod łóżka, zza szafy, spod dywanu e, i nagle robi się wielki bałagan po to, żeby później zrobił się porządek. I w moim przypadku tak właśnie przebiegał ten proces Ho'oponopono, że naprawdę najpierw zrobił się spory bałagan, tak? Wyszły emocje zamknięte w ciele przez długie lata, tak? One potrzebowały wyjść, potrzebowały być uwolnione. Jak już pewnie wiecie, te emocje zamknięte w ciele, słuchajcie, to jest zaczątek, przyczyna naszych chorób tak zwanych, tak? To wszystko niewyrażone, tak? To niewypowiedziane, no bo nie wypada, bo to czy tamto. To wszystko, co my zamykamy w ciele, to później, jak żeby nie, owocuje e, W postaci właśnie przyczepek, nalepek, e, dolepek, naklejek, etykietek typu choroba taka czy inna, prawda? Biegniemy do lekarza, tam od razu dostajemy diagnozę, która na przykład jest dla nas przerażeniem, ta diagnoza jeszcze dodatkowo powoduje w nas strach i tak dalej, więc znowu organizm wchodzi w tryb walki czy odparcia, ucieczki, tak? I tak w koło Macieju po prostu to wszystko wygląda. No i tutaj z pomocą przychodzi nam właśnie to Ho'oponopono, które będzie czyścić naszą podświadomość, zrobi te generalne porządki. Jak zrobi generalne porządki, to wyzerujemy się, to wrócimy do tego, do naszej autentyczności. Będziemy, zaczniemy być wierne sobie, tak naprawdę odkryjemy, kim my tak naprawdę jesteśmy, tak? Odkryjesz, kim naprawdę jesteś, co tutaj robisz, po co przyszłaś, a co najważniejsze, słuchajcie, odzyskasz moc. Przypomnisz sobie, że masz moc, właśnie masz moc sprawczą, tak? I dzisiaj właśnie o tej wizualizacji i o tej mocy sprawczej, którą my mamy w sobie i zapominamy o niej, tak? No bo w systemie szkolnictwa przez, nie wiem, dziesięć, dwadzieścia czy tam ileś lat nam mówią, co mamy robić, później szef nam mówi, co mamy robić, rząd nam mówi, co mamy robić, urząd skarbowy mówi, co mamy robić, tak? W, w telewizorku mówią nam, co mamy robić, wszyscy nam mówią, co <laughs> mamy robić, tak? I my w ogóle przestajemy myśleć, wyłączamy myślenie. A wiadomo, słuchajcie, jeżeli naród, który nie myśli, jest nim bardzo łatwo manipulować, człowiek, który nie myśli, też nie jest nim łatwo manipulować. No i dziś zrobimy takie bardzo proste ćwiczenie, tak, po to, żeby właśnie pokazać Wam tą moc wizualizacji, jak to działa. Więc oglądając mnie, słuchajcie, chciałabym, jeżeli możesz siedzieć, możesz stać, tak? Ale co potrzebuję, żebyś zrobiła? Wyciąg obydwie ręce do przodu, tak, w taki sposób. Mam nadzieję, że to dobrze widać na nagraniu. W taki sposób wyciągamy ręce do przodu, tak? Teraz zamykamy oczy. Zamknij oczy. Weź głęboki wdech, wydech, tak, żeby nie tyle się uspokoić, tylko żeby połączyć się ze świadomością, z tym, kim jesteś, bo Ty jesteś, ja jestem, tak? Żeby wrócić po prostu do tu i teraz, tak? Jestem tu i teraz, nie jestem myślami gdzieś na wakacjach, czy w pracy, czy u teściowej, czy nie wiem, u koleżanki, czy w kinie z dzieckiem, czy na basenie. Jestem tu i teraz, tak? Więc weź wdech, wydech.
Możesz powiedzieć do siebie: ja jestem, ja jestem, ja jestem. I teraz wyobraź sobie, że twoja lewa dłoń, do twojej lewej dłoni dostajesz wiadro pełne piasku, ciężki, mokry piasek, tak? Lewa dłoń. Dostajesz do trzymania wiadro z ciężkim, mokrym piaskiem. Czujesz, jak ten piasek jest ciężki, tak? Dlatego on jest dodatkowo ciężki, bo jeszcze jest mokry, prawda? I co czujesz, co się dzieje? Ty czujesz, jak po prostu to wiadro zaczyna cię ciągnąć w dół, no bo ono jest ciężkie, tak? Potrzebujesz napiąć mięśnie. I teraz wyobraź sobie, że w tej lewej dłoni właśnie trzymasz to, dostajesz to ciężkie wiadro z tym mokrym piaskiem i, i musisz po prostu je utrzymać, tak? Co się dzieje? Obserwuj, co się dzieje z lewą dłonią. I teraz słuchaj, prawa dłoń, do prawej dłoni zostaje przy nadgarstku, zostaje przyczepione dziesięć ogromnie lekkich balonów do Twojego nadgarstka, tak? Te balony zostają przyczepione do Twojego nadgarstka. I co się dzieje z Twoją prawą dłonią? Obserwuj. Czujesz, jak te balony są lekkie, po prostu one się unoszą, tak? No i słuchajcie. Nie wiem, czy to widać na nagraniu, ja myślę, że widać. Co się zadziało? Słuchajcie, ja wchodzę jeszcze w kadr, tak? Mieszczę się w kadrze. Zobaczyłyście, co u mnie się zadziało, tak? Ale co zadziało się u Ciebie? Bo u mnie co się zadziało, ja przypuszczam, że u Ciebie też. Moja lewa dłoń z tym wiadrem pełnym mokrego piasku opadła, tak? Opadła. Podczas gdy prawa dłoń, do której nadgarstka zostało przyczepione dziesięć balonów, lekkich balonów wypełnionych helem, uniosła się, tak? Tak to wygląda. I słuchajcie, czy ja de facto wręczyłam Tobie to wiadro, ciężkie wiadro z mokrym, ciężkim piaskiem? Czy trzymałaś je w lewej dłoni? Nie. Czy trzymałaś, czy do prawej Twojej dłoni zostało przyczepionych dziesięć balonów, lekkich balonów wypełnionych helem? Nie, prawda? No więc jak to jest możliwe, słuchajcie, że z takiej pozycji nic się nie zmieniło, tak? Nic tu nie zostało przyczepione, niczym ta dłoń nie została obciążona. Nagle miałyśmy taki obraz. Słuchajcie, wizualizacja. No właśnie, to jest ta wizualizacja. To jest bardzo potężne narzędzie, które też nam może pomóc jeszcze dodatkowo w Ho'oponopono. Wizualizacja, tak? Niesamowite, prawda? Jestem ciekawa Waszych komentarzy, więc oczywiście skomentujcie tutaj. Może Twoja lewa dłoń w ogóle nie opadła, a prawa się nie podniosła. Nie wiem, ja jestem ciekawa. Zobaczyłyście, co u mnie się zadziało. Ja nie robiłam tego y, <clears throat> Świadomie, tak? Nie, nie ruszałam dłońmi świadomie, po prostu e, wizualizacja, zwizualizowałam, że w lewej dłoni jest coś bardzo ciężkiego, w prawej coś bardzo lekkiego i to się zadziało. I słuchajcie, to jest bardzo dobre zobrazowanie tego, co robi wizualizacja, więc ja zachęcam Ciebie, aby też w procesie właśnie, w praktyce Ho'oponopono odwoływać się do wizualizacji, tak? Zwłaszcza, słuchaj, jeżeli masz jakiś tak zwany ciężki naprawdę przypadek, jakiś ciężki tak zwany problem, z którego nie widzisz wyjścia, to prócz tego, że robisz standardową praktykę właśnie y, powtarzania w ciągu dnia tej mantry, przepraszam, proszę wybacz mi, dziękuję i kocham Ciebie, tak? Podczas robienia różnych czynności, może podczas prowadzenia samochodu i tak dalej, to zachęcam Ciebie do tego, aby dać sobie dwadzieścia jeden dni, gdzie rzeczywiście wygospodarujesz czas, tak? Wygospodarujesz to około piętnaście minut, bo sto osiem powtórzeń trwa około piętnastu minut, tak mi się wydaje. Tutaj nagranie ja podlinkuję oczywiście, żebyś mogła sięgnąć do niego bezpośrednio. Więc wygospodaruj sobie ten czas, tą ciszę i słuchaj, zrób to w formie takiej medytacji, tak? Że rzeczywiście yy, jesteś yy, w zacisznym, osobnym miejscu, yy, wracasz do tu i teraz i co robisz? Wizualizujesz, czyli co możesz wizualizować? Ja już też w mojej jednej, w jednej z moich medytacji mówiłam o tym, wizualizujemy, słuchajcie, złote światło, złoty strumień światła w naszym sercu, tak? Jak ten złoty strumień światła czyści, tak? Czyli ten taki ciężki, naprawdę ciężki problem, który może coś nosimy latami, może jakaś ciężka diagnoza choroby. Pamiętaj, że oczywiście ja tutaj nie namawiam Ciebie do tego, aby rezygnować z, jakich, z jakiegokolwiek leczenia, tak? Wszystkie odpowiedzi są w Tobie, tak? Yy, Ho'oponopono to też nie jest yy, taki, um, taka technika kanapowa tak zwana. Nie, bo słuchajcie, gdy my praktykujemy Ho'oponopono, to przychodzą do nas takie natchnione myśli, tak? Czyli może jeżeli masz jakąś diagnozę tak zwanej ciężkiej choroby nieuleczalnej, to słuchaj, co się może okazać, że podczas tej praktyki Ho'oponopono przyjdzie do Ciebie jakaś myśl, żeby na przykład jeszcze się skontaktować z takim, a nie innym lekarzem albo z takim, a nie innym specjalistą, tak? Może pojawi się ktoś, kto powie o jakiejś książce, o jakiejś technice. Więc bądźmy też na to otwarte, bo Ho'oponopono to też jest to działanie, tak? To nie jest tylko, że leżę na kanapie i o, nic się nie zmienia, nie działa. Nie, słuchajcie, działa, bo zaczynają przychodzić właśnie te natchnione myśli po to, żebyśmy zadziałały, tak?
Więc też o tym pamiętajcie. To działanie jest bardzo ważne, ale właśnie w przypadku tego konkretnego jakiegoś naprawdę ciężkiego problemu, takiego czegoś, co po prostu nie widzisz wyjścia, sprawa sądowa, która ciągnie się od trzydziestu lat albo może jeszcze od pięciu pokoleń, tak? Jakiś, e, jakaś choroba nieuleczalna zdiagnozowana, tak? Może u Ciebie, może u kogoś bliskiego, e, może naprawdę jakiś bardzo ciężki rozwód, tak? E, wszystko to, to słuchajcie, to jest właśnie dobry moment, żeby dać sobie dwadzieścia jeden dni, zrobić to sto osiem powtórzeń przez dwadzieścia jeden dni, ale w formie właśnie takiej medytacji, gdzie Ty, my, ja łączysz się z sercem, tak? Czyli właśnie widzisz na przykład to złote światło wypełniające Twoje serce i to złote światło rozpuszcza, rozpuszcza. I słuchajcie, to właśnie czyni wizualizacja. Wizualizacja jest tutaj dodatkowym wzmocnieniem. Jeszcze na koniec powiem tylko tyle, że ym, wszyscy ludzie sukcesu i też sportowcy, olimpijczycy, tak? Ludzie, którzy odnieśli tak zwany sukces, i tutaj odniosę się głównie właśnie do sportowców, co oni robią prócz tego, że się do olimpiady przygotowują przez cztery lata, tak? Czy osiem lat, słuchajcie, i potem zdobywają to złoto. My widzimy tylko to, że ktoś wchodzi na podium yy, i dostaje złoty medal. Ale my zapominamy o tym, że ta osoba zaczęła się przygotować cztery lata wcześniej, albo może osiem lat wcześniej, albo może dwanaście lat wcześniej. Rozumiesz to? Ale prócz tej techni-, prócz tej praktyki fizycznej, każdy wielki sportowiec, każdy powie Tobie, że co robi prócz tego? Wizualizuje, tak? On na przykład pływacy, gdy wskakują do tego basenu, to oni nie wskakują na zasadzie, żeby odbębnić e, e, trening dzisiejszy. Nie! Ten pływak wskakując do basenu, on wskakuje po złoto. To jest jego wizualizacja, on sobie wyobraża, że to są te zawody, tak, że może olimpiada. On płynie w taki sposób, że jakby miał płynąć po złoto. I taka jest różnica, słuchajcie, między właśnie sportowcami, ja tutaj mówię o olimpijczykach, ale którzy zdobywają te medale, a którzy nie zdobywają, bo ci, którzy nie zdobywają na poziomie fizycznym, trenują tak samo ciężko. Ale wizualizacja to jest ta różnica. Także pozostawiam Was dzisiaj właśnie z tym, żeby wizualizować też właśnie to na przykład złote światło przepływające przez nasze serce, tak? I które przepływa przez nasze serce i może idzie w kierunku tego konfliktu. Rozpuszcza. Wizualizujmy, bo to jest też bardzo potężne narzędzie, które przyspieszy cały proces i zaczniemy obserwować po prostu cuda. A jak już wiesz, myślę, że wiesz, tak? Myślę, że już wypróbowałaś i przekonałaś się, że te cuda się dzieją. Ale oczywiście zapraszam do komentowania, zapraszam do lajkowania, też do zasubskrybowania, tak? Jeżeli treści, którymi dzielę się, są dla Was ym, interesujące inspirujące, motywujące, jeżeli są to treści, które właśnie, słuchajcie, naprawia, są w stanie uzdrowić pewne sfery Waszego życia, tak? To zapraszam do tego, żeby subskrybować, komentować, dzielić się moim kanałem. No i dziękuję oczywiście za Twój czas, dziękuję za Wasz czas dziś i zawsze, tak? Bo dla mnie to jest też cenna informacja, gdy widzę, że, yy, że moje nagrania trafiają, tak? Że Ho'oponopono jest mocniejsze yy, niż ja czy Ty. Ho'oponopono po prostu potrzebuje być poznane, tak? Yy, więc jeszcze raz dziękuję za Twój czas, dziękuję za to, że jesteś i kocham Cię. Do zobaczenia.